Piknik w Lipinach Górnych Borowina organizujemy już siódmy rok. Pomysł dali rodzice razem z nauczycielami. W tym dniu łączymy święto mamy, taty i Dzień Dziecka. Każdego roku przygotowujemy długą, obfitą część artystyczną ze śpiewem, tańcami, z życzeniami dla rodziców, a potem jest zawsze biesiada na boisku szkolnym i taki piknik sportowy, na którym wszyscy bardzo dobrze się bawimy. W tym roku, tak jak wspomniałam, siódmy rok będziemy się bawić. Chcieliśmy, żeby zintegrowało się nasze środowisko. Tutaj lipińskie, więc mamy i lipiny Dolne, i lipiny Górne na imprezie. Mam nadzieję, że będziemy się bawić do późnego wieczora. Razem, wspólnie tutaj przy biesiadzie, przy stołach obficie zaopatrzonych przez naszych rodziców. W tej chwili trwają zawody i gry sportowe przygotowane przez nauczyciela wychowania fizycznego. Dzieci otrzymają nagrody. Sponsorem, częściowym sponsorem dzisiejszej imprezy jest Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, która włączyła się finansowo w naszą imprezę, a cała reszta to zasługa naszych rodziców, którym chciałam serdecznie podziękować.
Zresztą to Ali, ja mam tę stówę, ja pójdę i później.